Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, były wicemarszałek województwa łódzkiego.
Witam serdecznie naszych słuchaczy, witam również panią redaktor.
Nie mam dla pana dobrych wiadomości i ekonomiści też nie mają dobrych wiadomości, bo Polsce grozi najpoważniejszy kryzys gospodarczy od ponad trzydziestu lat, tak alarmują. I to nie są byle jakie nazwiska, bo został przygotowany raport Zagrożenie dla rozwoju Polski wynikające z prowadzonej polityki gospodarczej. I ten raport przygotowali profesor Witold Orłowski, Maciej, doktor Maciej Grabowski, doktor Jar- Jarosław Neneman i profesor doktor habilitowany Walenty Poczta. To są bardzo znane nazwiska, czyli jest się tego czego bać. Jeszcze do tego też się dołączył Jerzy Buzek i Marek Belka. No to już o większe nazwiska właściwie nie potrzeba tu większych nazwisk, samo to mówi za siebie. Czy nam grozi katastrofa ekonomiczna? I chciałam pana zapytać, bo się przewija coś takiego jak bankructwo kraju. Na czym by to miało polegać?
No właśnie, zacznijmy po kolei. Rzeczywiście te nazwiska są poważne i nie są co, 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 co bardziej chyba tutaj też wiarygodne, nie są w żaden sposób związane z polityką opozycji dzisiejszej, a więc ich słowa niewątpliwie, jeżeli...
Można powiedzieć nawet, że wprost przeciwnie.
Tak, dokładnie, że to są osoby, które raczej normalnie sprzyjałyby swoimi komentarzami obecnej władzy, a jednocześnie biją na alarm i to potężny alarm. Te informacje nie tylko dla mnie są niepokojące, ale myślę, że dla całego społeczeństwa. No zaraz sobie przeanalizujemy, co się dzieje, natomiast najpierw zacząłbym od informacji, dlaczego tak idziemy prosto nad przepaść. Otóż rząd coraz bardziej zadłuża się. W czasie rządów, ośmioletnich rządów Prawa i Sprawiedliwości, deficyt budżetu państwa kształtował się między kilkanaście miliardów a około osiemdziesiąt miliardów i to w takiej skrajnej już postaci. Generalnie to było około trzydziestu do czterdziestu miliardów rocznie. Ale jak to wygląda po objęciu władzy przez ekipę Donalda Tuska? Otóż dwudziesty czwarty rok, czyli pełny rok pierwszy rządów Donalda Tuska, to już deficyt kraju przekroczył dwieście jedenaście miliardów złotych. dwudziesty piąty rok, czyli obecny, to jest prawie dwieście dziewięćdziesiąt miliardów złotych przewiduje budżet, a jaki jest zaplanowany deficyt na dwudziesty szósty rok? No to jest dwieście siedemdziesiąt, prawie dwa miliardy złotych. No to jest prosta droga do tego, żeby już przekroczyć sześćdziesięcioprocentowy próg zadłużenia zapisany w Konstytucji i tutaj dopiero się zaczyna tragedia, proszę Państwa. No bo kiedy rząd dotrze do tego,
No właśnie, co, co nam w związku z tym grozi?
No to jest tak, że państwo może w cudzysłowie zbankrutować, aczkolwiek nie jest to ta sama, to samo bankructwo jak w przypadku firm. Nie można go zamknąć, zlicytować, ale no to już niestety, jeżeli mówimy o dotarciu do progu sześćdziesiąt, zadłużenia powyżej sześćdziesięciu procent progu konstytucyjnego, no to państwo musi zrobić wszystko, aby obniżyć w szybkim tempie swoje zadłużenie. No i co, jak to, jak to może zrobić? No przede wszystkim może ograniczyć usługi dla finansowane przez ze środków publicznych wydatki na służbę zdrowia, na edukację, na infrastrukturę, na remonty, na pomoc społeczną. Może podnieść też podatki, które, które powinny w teorii ściągnąć więcej pieniędzy, ale to nie jest do końca tak, bo jest krzywa Laffera, która pokazuje, że zwiększenie podatków wcale niekoniecznie powoduje zwiększony napływ dochodów do budżetu państwa.
No tak, ale te podatki trzeba od kogoś brać. A od kogo brać, skoro przedsiębiorcy też mają swoje możliwości?
Dokładnie.
To nie jest tak, że to jest studnia bez dna i da się czerpać czym się da. Dużo przedsiębiorstw się zamyka, nie każdy jest w stanie zapłacić te podatki.
Dokładnie. No i właśnie na tym polega ta krzywa Laffera, która właśnie pokazuje, że podniesienie podatków wcale nie spowoduje zwiększenia ilości realnych pieniędzy napływających do budżetu, dlatego że firmy nie są w stanie tego zapłacić, zamykają się, wchodzą w szarą strefę, uciekają do innych krajów i tak dalej, i tak dalej, co sprawia, że tak naprawdę może się okazać, że efektem końcowym jest zmniejszenie nawet w stosunku do tego pierwotnego wyjściowego, wyjściowego schematu ilości pieniędzy. Ile nam brakuje w takim razie do tego, żebyśmy doszli do sześćdziesięciu procent zadłużenia? No proszę Państwa, już niewiele. Otóż już przewidują, przewidują ekonomiści, że w przyszłym roku możemy już ten próg przekroczyć, jeśli rzeczywiście dynamika zadłużenia będzie kształtowała się na takiej podstawie, jak dzisiaj prognozuje Ministerstwo Finansów i plany, plany, które ma budżetowe na przyszły rok. A więc to jest bardzo realny i bardzo bliski niestety już moment, kiedy może dojść do...
Jest tak, to jest tak, że ekonomiści przewidują, że ten czarny scenariusz nie jest rozłożony na dekady, tylko to jest wizja na najbliższe miesiące, czyli to powiedzmy dwa, trzy miesiące i może być katastrofa. Ci ekonomiści, którzy ten raport przygotowali, apelują do rządu o poważną rozmowę i pilne wdrożenie działań naprawczych, więc rzeczywiście to jest bardzo poważna sytuacja.
No tak, bo teraz nikt z nas z całą pewnością nie jest przygotowany na to, żeby nagle okazało się, że nie mamy dostępu do podstawowych usług, jakie powinno zapewniać państwo. No, edukacja, służba zdrowia, pomoc społeczna, czy też infrastruktura, z której korzystamy na co dzień, a to niestety jest realny nasz scenariusz już za parę miesięcy. I to jest widoczne już dzisiaj, bo wiemy doskonale, że w służbie zdrowia na ten rok, na ten, proszę Państwa, rok zabrakło w kasie czternaście miliardów złotych. Przyszły rok już wiemy, że zabraknie jeszcze większa kwota, a więc ta, te kolejki, te brak dostępności już niestety stają się dzisiaj, jeszcze nie przekroczyliśmy tego progu sześćdziesiąt procent, ale stają się dzisiaj już realnym powodem do tego, żeby mieszkańcy nasi no, mieli problemy większe ze zdrowiem, w związku z tym zwiększy się również dług zdrowotny, jaki mamy, czyli krótko mówiąc będziemy bardziej cierpieli na choroby, będziemy niestety mogli się spotkać z większą umieralnością. No a co by było, gdyby rzeczywiście dotrzeć do tego progu i jeszcze bardziej ograniczyć wydatki na służbę zdrowia? Aż strach pomyśleć. No ale to jest niestety ekipa Donalda Tuska, która w ten sposób gospodarzy, tak działa na niwie budżetu państwa, że niestety mamy do czynienia z krachem tak naprawdę już widocznym finansów publicznych.
Tu trzeba też powiedzieć, że polityka fiskalna w Europie niestety jest bardzo zła, bo ta sytuacja, która jest w Polsce, okazuje się, że my jesteśmy najbardziej zadłużonym państwem, ale na przykład we Francji i w Berlinie jest taka sama sytuacja i rząd podobno Francji od dawna maskuje swój kryzys gospodarczy i być może właśnie te, te rządy tak upadają we Francji.
To prawda, tam jest dużo większy jeszcze problem, bo tam już dzisiaj mówimy o zadłużeniu sięgającego, uwaga, sto trzynaście procent B K B, a mówi się, że przyszły rok sto piętnaście to już będzie to zadłużenie, a więc znacznie więcej. Jeżeli chodzi o, o Berlin, pani pyta, sam Berlin jako land to ma niemal dwieście procent relacji do P K B, natomiast Niemcy jako takie mają przekroczenie sześćdziesiąt dwa procent P K B. To też jest dużo, bo jakby Unia namawia państwa i stosuje politykę fiskalną taką, która nakazuje, żeby nie przekraczać sześćdziesięciu procent P K B zadłużenia, a więc to nawet i Niemcy, te Niemcy, które wydawało się zawsze, że są najbardziej krajem ekonomicznie najlepiej stojącym i najbardziej zorganizowanym co do fiskalizmu, no tutaj nawet one już nie potrafią utrzymać w ryzach swojego deficytu wobec P K B. Jeżeli nawet one nie są w stanie, to może się okazać, że cała ta polityka fiskalna przyjęta przez Unię Europejską za chwilę się rozleci i będziemy znowuż musieli przesunąć te, te progi. No a strach pomyśleć, dokąd to doj-, to dojdzie, bo pamiętamy przykład Grecji, która no wiele lat temu już to było, ale doszła do takiego zadłużenia, że musiała sprzedawać swoje tereny, porty, najbardziej srebra takie narodowe i oczywiście inne państwa też musiały zrzucić się nawet z naszego polskiego budżetu zostały pieniądze skierowane do tego, żeby ratować wówczas budżet i, i państwo Grecja, więc no, trudno sobie wyobrazić, gdyby to miało jeszcze na większą skalę nastąpić, no, kto by pomógł i jak potężne perturbacje społeczne by to wywołało. A niestety dzisiaj prostą drogą zmierzamy i jako Polska, i jako Unia Europejska, i jako poszczególne kraje do tej przepaści.
Tutaj takim newralgicznym punktem to jest służba zdrowia. N F Z też wydaje takie komunikaty, że już brakuje miliardów. No więc do czego to doprowadzi? Do ograniczenia świadczeń, wydłużonych kolejek?
Znaczy jedna jest tylko możliwość, żeby brakujące pieniądze, jakby służba zdrowia nie, nie została sfinansowana. Otóż proszę Państwa, jak brakuje pieniędzy w służbie zdrowia, to oczywiście kolejki się wydłużają, brak jest zakontraktowanych świadczeń, zakontraktowanych pracy lekarzy, likwidowane są albo oddziały szpitalne, albo też całe szpitale, co wprost przenosi się na zmniejszoną dostępność do ratowania czyjegoś zdrowia, czyjegoś życia i to ma bardzo przykre konsekwencje później dla, dla nas wszystkich.
Ja tutaj znalazłam takie określenie i chciałabym Państwu to zacytować, bo to wiele mówi, że polityka fiskalna w Europie, Francja wydaje więcej niż zarabia, w Berlinie sytuacja jest podobna. Stanowi to poważne zagrożenie dla strefy euro, która tonie w morzu długów. Francuzi i Niemcy są jak żaby siedzące w garnku z wodą, nieświadome, że powoli rosnąca temperatura wody ostatecznie ich zabija.
No tak to mniej więcej właśnie wygląda. Francuzi są dość specyficznym społeczeństwem. Tam polityka zacieśnienia pasa fiskalnego zawsze wywołuje bunt, protesty społeczne i to takie, powiedziałbym, bardzo gorejące. I to w związku z tym powoduje, że rząd, że prezydent kraju, Emmanuel Macron, raczej obawia się wprowadzenia tego typu cięć fiskalnych, ale chyba dojdzie w pewnym momencie do tego, tej, tej ściany i będzie musiał to zrobić i aż trudno sobie wyobrazić, jak zapłonie wówczas Francja.
Teraz mamy kolejną sprawę, bo są wśród uczestników flotyli Sumud Polacy. Wśród aktywistów znalazł się również poseł Franciszek Sterczewski z Poznania. Z tego co wiemy, to ministerstwo już zadbało o to, żeby Polacy wrócili, bo tam jeszcze kilku Polaków było. Jak pan ocenia tą całą sytuację?
Uważam, że pan poseł Sterczewski niestety robi dużo pod to, żeby z jednej strony swoją osobę bardzo wypromować na różnego rodzaju kontrowersyjnych również akcjach. Pamiętamy, jak na granicy polsko-białoruskiej biegał ze śpiworami, łapany był przez Straż Graniczną No, była to sytuacja dla posła również kompromitująca. Oczywiście tutaj jest inna nieco sytuacja. Niemniej moim zdaniem nie powinien poseł, czy w ogóle osoby, które tam są z Polski, mieszać się do, do tych spraw. Oczywiście każdego obywatela, który czuje się zagrożony, który jest zagrożony, który został w jakiś sposób źle potraktowany bądź aresztowany, no jemu się należy oczywiście ochrona państwa polskiego, zabiegi dyplomatyczne, które powinny mu pomóc wrócić do, do kraju. Niemniej no, niepotrzebne są to eskalacje problemów dyplomatycznych, bo to wydaje się, że to jest akcja szczytna. Niemniej może się okazać, że powoduje jeszcze większe perturbacje polityczne.
Jak to wygląda teraz w Prawie i Sprawiedliwości, bo podobno trwa walka o schedę po Jarosławie Kaczyńskim, który wcale nie zamierza odchodzić na polityczną emeryturę. Tak wywnioskowali co niektórzy po wyrzuceniu z partii siedmioro radnych Sejmiku Dolnośląskiego.
No, myślę, że to jest duża nadinterpretacja. Prezes Jarosław Kaczyński jak najbardziej ma się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o sytuację zdrowotną, ale i również zarządzanie partią Prawo i Sprawiedliwość i myślę, że jeszcze nie jedną kadencję może nam tutaj rządzić. Więc absolutnie jest to nadinterpretacja. Oczywiście zdarzają się sytuacje, kiedy prezes decyduje o tym, żeby, żeby jakiegoś członka bądź grupę usunąć bądź zawiesić, bo tam z tego co wiem to było zawieszenie w prawach członka PiSu. Natomiast zobaczymy jeszcze, jak ta sprawa się skończy, bo też czytałem różne relacje, że może być to jeszcze odwrócone. Nie znam tej do końca takiej od wewnątrz sprawy, natomiast wierzę, że jeżeli jest taka decyzja ze strony prezesa, że ona jest przeanalizowana i przemyślana i proszę się nie martwić, prezes z całą pewnością wie, co robi i będzie tutaj żadnej schedy, żadnego szykowania się pod zmianę na tym stanowisku. Myślę, że wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości nie ma i jeszcze długo nie będzie.
I taka ciekawostka, bo w nocy z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego dojdzie do zmiany czasu z letniego na zimowy i tutaj fakt dotarł do takich informacji, że Polska zaproponowała przyjęcie czasu letniego w całej Unii Europejskiej podczas prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. Podobno Unia Europejska się pozytywnie nad tym zastanawia.
I zastanawia się od, już od dwa tysiące osiemnastego roku, istnieje tam od tego momentu projekt dyrektywy dotyczący zniesienia sezonowości czasu letniego, zimowego. No problem polega na tym, że ten projekt utknął. Dlaczego? Dlatego, że różne kraje mają różne pomysły. No, jedni mówią nie zmieniać, drugi mówią, żeby jednak ujednolicić. A nawet ci, co mówiąc o ujednoliceniu, o jednym czasie, to jedni chcą zostawić czas zimowy, inni czas letni, bo im to bardziej odpowiada. I jakby nie ma możliwości dogadania się wszystkich państw do jednego pomysłu. I z tego wynika, że niedługo będziemy obchodzili dziesięciolecie od samego projektu dyrektywy, który leży odłogiem póki co i wraca ta sprawa zawsze przy okazji, kiedy zmieniamy czas albo na letni, albo na zimowy i wówczas już za chwilę, już za momencik wszyscy są zgodni, za chwilę zmieniamy i, i dalej czekamy. Myślę, że to jest racjonalne, żebyśmy zmienili już na jeden czas. Ja już naprawdę nie chcę dywagować, czy to lepiej, żebyśmy poszli w kierunku czasu zimowego, czy czasu letniego. Lepiej, żeby był jeden ustalony bez zmiany, bo to jest zbyt dużo mętliku, który, o którym trzeba i pamiętać, i jednocześnie przestawiać organizm na nowy czas, a w związku z tym niepotrzebna już kiedyś były jakieś argumentacje dotyczące ilości spalonego węgla, gdzie na wagony, na ilości set wagonów przeliczano, ile to trzeba energii dodatkowej, jeśli ten czas nie jest przesunięty. Dzisiaj myślę, że to już absolutnie, nawet jeżeli wtedy to miało jakieś ręce i nogi, podstawy, to dzisiaj absolutnie już nie ma takiego, takiej argumentacji i w związku z tym myślę, że należy ten czas ujednolicić.
Jak pan patrzy na to, że Unia Europejska jest w takim kryzysie gospodarczym, ekonomiczno-gospodarczym, a chce wprowadzać Zielony Ład, podpisuje umowy z Mercosur? Może teraz po tym, jak wiemy, że, że jest takie zadłużenie w państwach europejskich, to może to jest, może trzeba na to jakoś inaczej spojrzeć?
No, no właśnie, to no ja myślę, że należałoby oczywiście spojrzeć na to inaczej i myśl, skąd się to bierze? No myślę, że dlatego, że każdy komisarz sobie rzepkę skrobie i w swojej działce oczywiście chce, żeby działo się jak najlepiej, a nie ma takiego jednego myślenia, że jak jedną stronę Unia zdecyduje się pójść, to ma to konsekwencje na wszystkie inne dziedziny, którą, w której Unia Europejska również powinna mieć możliwości rozwoju. No i takie pójście w kierunku tego Zielonego Ładu, pójście w kierunku różnych dyrektyw budynkowych, innych, powoduje, że Unia po prostu przestaje być konkurencyjna. Konkurencyjna na rynku globalnym, na rynku takim już międzynarodowym. I w związku z tym firmy, potężne przedsiębiorstwa częstokroć wolą wyjść z terytorium Unii Europejskiej, pójść do kraju, gdzie nie ma tych wszystkich obostrzeń albo też nawet i planów e, takich obostrzeń, bo Zielony Ład no to jest też przyszłość dopiero w niektórych aspektach.
Więc te reżimy, które Unia chce wprowadzić, firmy przecież planują swoją działalność nie na rok, dwa, tylko na dziesięciolecia i w związku z tym często podejmują decyzję o wyjściu, przez co podatki już nie płyną do kasy państwa unijnego, tylko zupełnie gdzie indziej. Więc odpowiadając na pani pytanie, no coraz gorzej jest finansowo w Unii Europejskiej, dlatego że wszelkie działania, które Unia Europejska, jej urzędnicy, komisarze skupieni w setkach gabinetów brukselskich, sprawiają, że przemysł, że firmy, że podatki, które normalnie płynęłyby do kasy, nazwijmy to już Unii Europejskiej, one ją omijają i w tym momencie budżety państw się załamują i budżet Unii Europejskiej też dojdzie do sytuacji, kiedy on się załamie, a jeśli tak dalej oczywiście Unia będzie postępowała. Niestety kiedyś nastąpi to, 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 to przywrócenie rozumu do tych naszych unijnych urzędników. Pytanie, czy to nie będzie za późno.
Bardzo dziękuję. Z tym pytaniem Państwa zostawiamy. Państwo sami sobie na to odpowiedzą. Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, były wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dziękuję za uwagę.